Biorąc pod uwagę to, co dzieje się na rynku międzynarodowym, dla cen na rynku polskim również można być optymistycznym z perspektywy kierowców, bowiem te ceny mogą ulegać pewnej obniżce. Siłą rzeczy jesteśmy powiązani jako jeden z rynków, elementów globalnej gry z tym, co się dzieje na notowaniach międzynarodowych, a tam bardzo wyraźnie odzwierciedlają się spadki związane chociażby z sytuacją w Chinach. Także tutaj te spadki gdzieś pośrednio w dłuższej perspektywie mogą także oddziaływać na rynek chiński. Zapotrzebowanie na ropę na świecie jest mniejsze, ropy jest dużo i co za tym idzie również dotyczy to produktów ropopochodnych, także tutaj ten czynnik także można wskazywać jako argument za spadkami na rynku polskim. Jeśli chodzi o przyczyny spadku cen LPG, to tutaj wszyscy polscy importerzy wskazują jednoznacznie, że jest to konsekwencja tego, co się dzieje na rynku międzynarodowym. Notowania międzynarodowe tanieją, to wiąże się chociażby ze zmianami produkcji czy wysokości eksportu, chociażby z Rosji, bo to jest ten główny dostawca LPG, który jest paliwem przede wszystkim importowanym jednak do Polski właśnie z kierunku wschodniego. I tutaj te jakieś zmiany, jeśli chodzi o charakterze logistycznym czy produkcyjnym u naszych wschodnich sąsiadów, powodują te obniżki także na rynku polskim. Pośrednio gdzieś tam można to też wiązać z tym, co się dzieje w Chinach. To jest oczywiście jakaś tam dalsza konsekwencja, która dotyczy wszystkich produktów naftowych czy ropopochodnych, ale nie bezpośrednio. Tutaj zdecydowanie bardziej zmiany w Rosji, o których często nawet w Polsce nie wiemy czy nie słyszymy. One przede wszystkim determinują to, jak wygląda polski rynek LPG, a w najbliższym czasie spodziewać się można, tak jak powiedzieliśmy, dalszego ciągu jeszcze spadków na rynku detalicznym.